Witam wszystkie dzieci, zapraszam do świata Ogame. To piękna gra, w której znajdziecie mnóstwo przyjaciół, musicie tylko uważać na tych wymiataczy stopki, to czwane cheatki siedzą 24 na dobę, mają wielkie floty i farmią, znaczy okradają słabszych, musicie trzymać się razem, a nie wystawiać jeden drugiego, oni tylko czekają na to, by mieć starcia tytanów na forum. Powtarzam, nie wystawiajcie się im, bo mogą was wszystkich pojechać. O a a. Na buga punktowego. Ty kogo myśmy pojechali? Nie wiem, ale wyglądał jak nasz, pojebało cię. No co ty, znowu będzie dym na forum, że się puszujemy, to mógł być Lord Wako. Lub każdy inny z flotą Krzysztof DJ Fugazia, chuj, ważne, że po złomem mamy blisko. Jak to Lord Wako to chuj i tak pożytku z niego nie było. Patrz na te lamy, zawsze się patrzą na nasze owy. Wysłałeś recki? Pytam kurwa, czy wysłałeś te jebane recyklery? Oglądasz tego owa, jakbyś na niego zarobił. Markus do chuja pana, czy ja zawsze muszę za ciebie myśleć? Spokojnie Jerry, mam skrypty, same latają jaki jest złom. A odebrać towar, kurwa mać, ja już nie mogę. Znowu cię sfarmią i nic nie podskoczysz. Jest taka stara federacyjna zasada. Miej dodatkową kasę na kilku kontach, od tego ile masz kont zależy jak wysoko będziesz w statystykach. A ile ty masz? Tyle, że cała koalicja by nie policzyła. Dyszka to maks jaki ci dam.